Dobra, kariera Włochy, Monza, Monza, żadna Imola, Monza, gdzie silnik ma znaczenie. Holandia była udana, według mnie, bo po starcie z P20 ukończyłem zawody w Holandii na P6, gdzie boty są mega silne. Teraz przed nami są Włochy. Ja wiem, straciłem prowadzenie w generalce, no bo Max dojechał drugi i Lewis wygrał, więc Hamilton chyba prowadzi teraz w mistrzostwach, Max jest drugi, ja jestem trzeci, 11 punktów straty, ależ tutaj jest walka, walka. Dobra, na minusie. Kierownica Fanatec CSL Elite
Come in this lap, please. Box this lap. When driving with the pit assist disabled, you'll need to be mindful of your speed when entering the pit lane. If you hit the limiter line too fast, you'll pick up a penalty. Watch the on-screen prompts that show your target speed and distance to the limiter line.
658. Not bad. Chyba jest tempo na tym torze. Alpha Tauri oddaje. Dobra, może...
It's time to remind ourselves of our top three, who are Bottas, the Black Mamba, and Lewis Hamilton.
P2! 4000! A!
And if today's practice is anything to go by, we're in
Bliziutko, bliziutko. Bliziutko. No zobaczymy w kwalach, ale w kwalach wątpię, że będziemy walczyć o pole. Ale nie wygląda źle, jeśli chodzi o tempo. Medy w Q1. Q2 nie ma co na medach. Wątpię, że się dostaniemy na medach. Do Q3. Wjeżdżamy na tor. 19,4. Przed Latifim. To może nie starczyć. Dycha poprawy. Pąki. Ale zimne. Dycha poprawy.
1900 na medach. 17,7 Hamilton, 17,9 Norris z McLareny. To będą mega mocne Ferrari. W miarę szybkie. Gasly rekord pierwszym. 18,300. Może zwiększę ciśnienia z przodu, żeby bardziej dogrzać te przednie opony. 15. No, trzeba się poprawić. Nie wyjdziemy chyba z tym czasem. Że będę miał jedno okrążenie szansy. No nic. Aj, musiałem odpuścić. Ja, Grajek. Będziemy chyba przed Pierrem. 18,200 P9. Mówiłem, że w kwalifikacjach będzie ciężej. I ciężko walczyć z tymi botami. Ale tam chyba są małe różnice. Małe różnice. No są małe różnice. Tuż przed Pierrem. 4 dychy, no pół sekundy straty do Maxa. 18,0 zrobił Leclerc, ja 18,200, także tutaj jest bliziutko. Między nami. Spoko. Aha, okrążenie może dla Delty na medach. Szybkie takie okrążenie. Ciekawe kiedy wyjdzie. Najgorzej, no. Są zawieszone, bo niestety, ale Codemasters wypuściło patcha, który popsuł grę online na platformach PC i przez to nie da się po prostu organizować wyścigów ligowych. To jest smutne, bo to zabiera po prostu content. Nie jestem w stanie dla was streamować lig. Dobra. 19,600. Fatalny czas, no ale to był czas na użytych medach.
No nie idealnie. Oj, oj, oj. Trzeba będzie jeszcze raz wyjechać, cholera. A, kurde. To okrążenie było dobre. Żebym potracił w trzecim sektorze mocno. Jadę trochę wcześniej. Dobrze. Dalej to wyjście z ostatniego zakrętu było taki se.
That's put you into P7, fourth row of the grid.
217. 7. No, jest wyrównana walka z Gaslim. Zobaczymy, co w Q3. Hamilton odjechał mocno. Ciekawe wyniki, ciekawe. Ricciardo ledwo się dostał. No dobra, lecimy z Q3. Z Q3. Pierwszy wyjazd na używanych oponach. Będą te opony? Zobaczę, czy za McLarenem uda mi się podciągnąć.
Ten za szybki. Bottas 17 600. Nie będzie 18 400. Strzelam. Tak jest. Używane opony. Okej, 18 200 Sainz, 18 100. Kuźwa, Gasly 17 9 walnął. Hulala. Oj, oj, oj. <laughs> Gasly przed dwójką z Red Bulla. Interesujące. Kurwica. Aaaa. No nie tak. To nie tak miało być. Już T1 spieprzyłem. Kompletnie.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
Fuck.
Bottas, Hamilton and Sergio Perez.
No nie, źle, źle.
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
Max to byłoby P9. Jakbym lapa złożył, to może byłoby 17,8, ale... Ajajaj.
Valtteri Bottas lines up on pole position and Lewis Hamilton completes the front row.
Bottas znowu pole.
Moving on to the rest of the grid, we have Perez, Ricciardo, Charles Leclerc and Sainz, the Black Mamba, Vettel, Raikkonen and Antonio Giovinazzi.
Gasly z karą. Fuck! Raikkonen i Giovinazzi w pierwszej dziesiątce.
Stroll, Norris, they'll be starting further back after an earlier grid penalty.
Norris z karą.
George Russell and Gasly, Latifi, Mick Schumacher, Nikita Mazepin and Fernando Alonso.
Pierre Gasly 14. Alonso.
They've taken a grid penalty. Ocon and Max Verstappen completes the grid.
Verstappen z końca.
And with
Także ciekawie.
Okay.
Mniej tego paliwa i lecimy z P7.
Jest w ogóle miejsce nie zostawił. No i gitara. P4. Trzymać tempo z przodu. Zobaczymy. Margel. 90. Ja Huge Daniel.
DRS is being enabled this lap.
Dobra.
We can use DRS when you are within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Sekunda straty, Bottas atakuje Ricciardo. O. Side by side. Oho. Co to było? Chłop jak przeskoczył. <laughs> No i nara Ricciardo. Ciągnę się za Bottasem. <laughs> Ale go wybiło. Ale Ricciardo spadł teraz. A my się ciągniemy za Bottasem. Kurde, dobrze się układa na razie.
Okay, the incident has been cleared. Let's get back up to racing speed.
Tam się stało. Oho, ale tam akcja jest.
Okay, watch your pace. We've been informed that the safety car is out. There appears to have been an issue with multiple stopped vehicles on the track. Check your MFD for a new strategy option.
O kurde. Co się dzieje, widzu?
Pierre is in for his stop. Exit now. You'll be racing as you leave the pits. Complete.
Ale na nieszczęście safety car wyjechał za Mercedesami.
Go now. Only one stop to go. One stop left in this strategy. Drop your speed. Our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately.
Fuck, za Russellem.
Overtake.
No zobaczymy, będzie ciekawie. Będzie ciekawie, widzu. Za mną jest Schumacher, Latifi, przede mną Stroll z Russellem. Mercedesy zostały na torze. Ale informacja. Dobra. Ja pierdzielę. Ale sytuacja. Oho, ho. To znakomicie. Znakomicie. Bardzo dobrze. Jesteśmy w świetnej sytuacji w tym momencie. Kurde, to kiedy... A jeny. Zieloną flagą też mnie zmylili.
Green flag.
O! Okej. Jeszcze dive mocny. Esteban Ocon odpada z sesji, stoi na prostej startowej.
We're leading our teammate by 4.8 seconds.
Żółta flaga, cholera. Mercedesy tam się z przodu biją, spoko.
Okay, the stewards have now enabled DRS. DRS is now online.
No bo z Hamiltonem dalej walczą, okej. Bierzemy Alonso, come on. Nice. Najgorzej, bardzo dziękuję za suba. <laughs> Dziękuję za wsparcie. No ja co? No i pięknie, jesteśmy za Mercedesami, które muszą pitować. A wiele botów za nami nie musi.
No, Bottas atakuje! Starczą się opony? Tak, tak, bez problemu. 15%. Ojeny. Ale oni wcześniej zahamowali. Więc cudem wyrobiłem i nie walnąłem w tył Hamiltona. Sakra. Jeszcze Alonso by to wykorzystał. Mam nadzieję, że Bottas zostaje. Jedzie pociąg z daleka.
A new strategy is available on the MFD.
Perez będzie jeszcze raz pitował, okej. Bottas zjeżdża. A 9 miesięcy, to prawie 3 lata zaraz będą. Cholera. Jasne. Prawie 3 lata. O Jezus. Myślę nad zjazdem w końcówce. Może nie w końcówce, ale jeszcze na softy, żeby wejść, żeby zrobić fastest lapa. Vettel P4, kurde. Jakbym teraz zjechał, to bym wyjechał przed Hamiltonem i Bottasem. Oni cały czas walczą.
We're approaching the pit window. You'll be on the soft.
Ale mi pomaga Hamilton z Bottasem, walcząc. Tak, Immortal, będę to robił właśnie. To jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz. Tak, mam fajną przewagę. Korzystam z tego, że mam ponad 26 sekund przewagi. Mieć jak najmniej paliwa, kiedy wyjadę. Dobra, zobaczmy. Ile wyjedziemy przed Bottasem.
Go, go, go.
Ty, no, będzie na limicie.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Uff. Już przed.
The gap to the car behind is 3.0 seconds.
Średnie okrążenie. Powinno starczyć. 29.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
No i jest win na Monzy. Domowy wyścig Alpha Tauri. Honda wygrywa. Alpha Tauri wygrywa. Krutyj wygrywa.
Fantastic drive. Just fantastic. You deserved that race win.
Bardzo dobrze tutaj się wszystko potoczyło dla nas. Safety car dużo pomógł.
It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table.
Mega, mega. Gasly 8.
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
I think it has to be Fernando Alonso. He got the strategy spot on and consistently had the pace to come through as well.
225, 3 punkty straty. Max 11.
Let's move on to the constructors.
Haha!
It was a tough race for our championship leaders who lose ground at the top of the table.
Ależ to był dobry wyścig.
Meanwhile,
Świętuj. O! Aha, to Maxa odwróciło. Uuu. Maxa w ogóle miał tutaj przygody, widzę. Oj, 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 Ocon. Oj, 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 oj. Się podziało, dobra.